Witam Państwa. Tematem dzisiejszego naszego spotkania będzie Facebook Messenger dla biznesu. Otóż reprezentuję pogląd, że większość małych i średnich przedsiębiorstw nie wykorzystuje właściwie tego narzędzia rozwoju małego i średniego biznesu. Witam, nazywam się Narcyz Janas, reprezentuję firmę Chatbot Work spółka z o o. Jesteśmy pierwszą w Polsce agencją pośrednictwa pracy chatbotów. Zestawienie problemów, którymi się zajmę. Chciałbym powiedzieć na początku, dlaczego według mnie brak właściwego wykorzystania Messengera na Państwa fanpage'ach jest znaczącym zaniedbaniem. Następnie omówię kilka wspólnych cech tej sytuacji, przedstawię korzyści z Messengera, a także omówimy kilka praktycznych przykładów właściwego wykorzystania Messengera na fanpage'ach firmowych. Dlaczego uważam, że jest to znaczące zaniedbanie? Zacznijmy od pytania. Czy zastanawiałeś się, ile tracisz, pozostawiając poza obszarem swojej uwagi prosty, ale bogaty w możliwości instrument marketingowy, jakim jest komunikator Facebooka Messenger? Jak zapewne wiesz, jest on integralną częścią fanpage'a twojej firmy i kryje się za przyciskiem rozpocznij lub wyślij wiadomość. To wygląda mniej więcej tak, jak na tym slajdzie. Jeśli prowadzisz małą firmę, zakład fryzjerski, agencję turystyczną czy kawiarnię lub restaurację, pewnie nie stać cię na kosztowne kampanie reklamowe. Ale dlaczego nie korzystasz z dobrodziejstw i możliwości, jakie w zakresie marketingu i reklamy daje Messenger? Nie zawaham się tego powiedzieć. Masz na firmowej stronie Facebooka narzędzie, które może zwiększyć twoje przychody od trzydziestu do trzystu procent. Nazywa się Messenger. Dlaczego uważam, że jest to największe zaniedbanie małych firm? Otóż przeglądając fanpage małych i średnich firm, często zaglądam do ich Messengera, czyli komunikatora, który jest integralną częścią strony firmowej. Kiedy podejmuję próbę nawiązania kontaktu czy komunikacji z firmami, najczęściej przez naciśnięcie guźnika rozpocznij lub wyślij wiadomość, na ekranie mojego smartfona czy komputera pojawiają się często te same komunikaty, świadczące o tym, że właściciele tych firm, zakładów czy restauracji nie wykorzystują szansy na zwiększenie obrotów firmy, jaką daje właśnie Messenger. Zanim przedstawimy korzyści i straty wynikające z pomijania walorów i funkcji Messengera, pokażmy obrazowo, jak problem ten wygląda w większości firm. Zacznijmy od przeglądu najczęściej odbieranych przez klientów fanpage'a początkowych treści komunikatora. Pierwszy z nich i chyba najczęściej spotykany brzmi: w czym mogę Ci pomóc? Inne, bardziej rozbudowane karty rozpoczęcia rozmowy z klientem mają mniej więcej taką postać. Czy mogę rozmawiać z kimś na czacie? Mam pytanie. Czy mogę prosić o pomoc? W innym przypadku, na przykład restauracje dają tego typu pytanie. Jakie potrawy serwujecie? Czy mogę zobaczyć menu? Jaka jest lokalizacja? Czy możliwa jest dostawa? Rozumiem, że do domu. Zakład fryzjerski z kolei oferuje takie, taki zestaw pytań swoim klientów. Ile kosztują usługi? Jakie usługi są oferowane? Czy mogę zarezerwować termin spotkania? Jaka jest lokalizacja? Pytanie brzmi, czy twój Messenger wygląda podobnie? Otóż analiza sytuacji w różnych firmach, różnych fanpage'y wykazała, że istnieją pewne cechy wspólne obecnej sytuacji. Po pierwsze, firmy oczekują aktywności od klienta. Niech zada pytanie, naciskając przycisk. Po drugie, kontakt z klientem odbywa się na zasadach określonych przez firmę. Pracownik, właściciel odpowie na zadane pytanie, jeśli znajdzie chwilę wolnego czasu. Po trzecie, takie podejście bazuje na przekonaniu, że klient ma interes w kontakcie z firmą, więc może spokojnie czekać, aż łaskawie ktoś udzieli mu odpowiedzi. Konstrukcja tych dialogów opiera się na ręcznej obsłudze pytań klienta, czyli wpisaniu do Messengera odpowiedzi przez pracownika, właściciela firmy. Widać wyraźnie, że Messenger nie jest traktowany jako narzędzie do pozyskiwania klienta, zachęcające go do skorzystania z usług firmy, lecz jest traktowany jako funkcjonalność fanpage'a, z którą należy coś zrobić. Najdobitniej świadczy o tym przykład restauracji, która na pytanie potencjalnego klienta o menu udziela mu odpowiedzi po kilkudziesięciu minutach lub często po paru godzinach. Takie podejście do wykorzystania Messengera czy Facebooka generalnie świadczy o kilku sprawach. Małe i średnie firmy, zakłady usługowe, restauracje, agencje turystyczne ciągle jeszcze uważają, że kluczowym źródłem ich dochodów jest w głównej mierze aktywność własna klienta. To znaczy, jeśli do nas przyjdzie, zadzwoni, to znaczy, że coś chce od nas kupić, że jesteśmy dobrzy. Dziwi to, że chociaż stosunkowo dawno weszliśmy w fazę marketingu sieciowego, społecznościowego, czyli Facebooka i internetu, wciąż nie dostrzegamy szansy na rozwój zwiększenia przychodów firmy, jaką niesie ze sobą wykorzystanie cyfrowych form promocji. Nie dostrzegamy potrzeby, a tym samym szansy, jaka kryje się w pozostawieniu w centrum naszej działalności klienta i jego potrzeb. Nie dostrzegamy też ważnego zjawiska związanego z rynkiem i zmianami cywilizacyjnymi, jakim jest zmiana nastawienia klienta do konsumpcji. Istotą tej zmiany jest wysunięcie się na pierwsze miejsce w motywacji klienta wartości, jaką jest wygoda. Zdecydowana większość klientów, zwłaszcza młodych, chce być obsłużona szybko, wygodnie, bez problemów. Co ważniejsze, chce rozwiązywać swoje problemy i zaspokajać potrzeby, korzystając z będącego na wyciągnięcie ręki ich smartfona. Nie da się ukryć, że to właśnie klient i jego urządzenie mobilne znajduje się po drugiej stronie firmowego fanpage'a na Facebooku. Wyszukiwarka z łatwością pomoże klientowi znaleźć kawiarnię, zakład fryzjerski, pizzerię, restaurację czy zakład kosmetyczny. Ale jeśli komunikator Messengera nie przedstawi mu nieomal natychmiast atrakcyjnej oferty, nie odpowie tu i teraz na pytanie, co mógłbym u was zjeść, czy macie w menu dania wegańskie, to właśnie straciliście klienta, który z łatwością znajdzie inny lokal, który jest lepiej przygotowany do pozyskania jego pieniędzy. Pomówmy trochę o utraconych szansach i wymiernych stratach z takiego traktowania Messengera. Słabo przygotowany do obsługi klienta fanpage firmowy to utrata szansy na pozyskanie lojalnego i stałego klienta. A przecież jest to absolutna baza stabilnego biznesu. Warto też dodać, że brak automatyzacji, choćby w postaci bota na Messengerze, prowadzi do utraty możliwości gromadzenia istotnych danych informacji na temat działalności firmy, a w szczególności nie dowiemy się, ilu klientów odwiedziło naszego Messengera i nie podjęło z nim rozmowy. Które z oferowanych przez nas usług, produktów budzą największe zainteresowanie klientów? Jakie uwagi i zastrzeżenia mają nasi klienci do naszej działalności? Jakie potrzeby i oczekiwania zgłaszają pod naszym adresem? Przyznacie sami, że w epoce, gdy rentowna działalność musi opierać się na zaspokajaniu potrzeb klienta, posiadanie i korzystanie z narzędzi badania tych potrzeb z pewnością należy do kategorii must have. Muszę mieć i korzystać. Powiedzmy teraz kilka słów o tym, jak korzystać z Messengera jako kanału komunikacji z klientem. Ale wróćmy na chwilę do prezentowanej rozmowy z klientem, którą cytowaliśmy na początku. Wyobraźmy sobie, że klient otwiera fanpage'a restauracji, uruchamia Messengera i naciskając przycisk rozpocznij i nie trafia na frustrujące pytanie typu w czym mogę pomóc? Przeciwnie, jego oczom ukazuje się podobizna szefa działu restauracji, który serdecznie go pozdrawia, rozpoczynając z nim rozmowę. Cześć Narcyz, mówi szef, jestem Marek, jestem szefem działu rezerwacji. Skoro możemy ze sobą rozmawiać, to znaczy, że chcesz zarezerwować stolik. Możesz to zrobić w bardzo prosty sposób za pomocą Messengera przez twój telefon, naciskając przycisk lub wpisując kilka danych. I przedstawia swoją firmę, mówiąc, specjalizujemy się w kuchni włoskiej i chcielibyśmy zaprezentować Ci wybór dań, który serwujemy w naszej restauracji w dniu dzisiejszym. Zapoznaj się z oferowanym dzisiaj zestawem dań.
Klient wybiera odpowiedni przycisk i jego oczom pokazuje się bogata oferta dań w określonej kategorii z kolorowymi zdjęciami i informacją cenową. Następnie wirtualny szef restauracji zadaje mu pytanie, czy chciałby zamówić stolik. Na jaki dzień i godzinę, dla ile osób, na jakie nazwisko. Klient może zarezerwować stolik i zjawić się w restauracji w ciągu godziny. Jakie korzyści oferuje chatbot na komunikatorze? Po pierwsze, jest korzystny dla firmy posiadającej fanpage'a, ponieważ zainstalowany na Messengerze załatwia kilka ważnych problemów. Chatbot powiadamia administratora fanpage'a o próbie kontaktu z waszą firmą przez klienta oraz przesyła na smartfona treść zadanego pytania lub przesłanej informacji. Umożliwia obsługę klienta w trybie ciągłym. Oznacza to, że klient obsługiwany jest przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu i trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Uwaga, uwaga! Nie pobiera za to wynagrodzenia, nie bierze chorobowego, pracuje bez urlopu i nie plotkuje z koleżankami w pracy. Wspiera pracowników firmy w realizacji ich zadań, odciążając ich od wykonania rutynowych czynności, na przykład w odpowiadaniu przez telefon lub messengera na najczęściej zadawane pytania. Skutecznie zwiększa też tak zwane zdolności przerobowe personelu firmy. Posłużymy się tutaj przykładem agencji turystycznej lub przychodni lekarskiej. Dodzwonienie się do tych zakładów jest zmorą klientów czy pacjentów. Graniczy z cudem, a przecież wystarczy zainstalować na Messengerze waszego fanpage'a chatbota, który odpowie na pytanie pacjenta i zarejestruje go, obsłuży także klienta agencji turystycznej czy poszuka pracowników z Ukrainy. Przykładem takiego działania jest właśnie Kasia, wirtualna asystentka agencji turystycznej, wyszukuje oferty dla klientów, którzy nie mają cierpliwości, by szukać wymarzonych wakacji. Chatbot świetnie nadaje się również do skalowania biznesu. Podłączony do firmy reklamowej, każdemu, kto w nią kliknie, przedstawi ofertę firmy, odpowie na pytania dotyczące działalności, pobierze numer telefonu lub adres maila, a także zachęci klienta do wizyty w waszej restauracji, zakładzie fryzjerskim, przy okazji oferując kupon rabatowy uprawniający klienta do zniżki podczas pierwszej wizyty. Chatbot podłączony do waszego ogłoszenia o poszukiwaniu pracowników przekaże kandydatowi prostą ankietę do wypełnienia online. Posłuży ona do wstępnej selekcji tych, którzy spełniają kryteria, których zaprosicie następnie na rozmowę kwalifikacyjną. Jak uczynić z Messengera narzędzie wzrostu sprzedaży i komunikacji z klientem? Generalnie są trzy sposoby takiego postępowania. Pierwszy to wynajęcie agencji marketingowej, która przygotuje i zainstaluje chatbota na Messengerze, w tym mechanizmu powiadamiającego firmę, że klient zadał pytanie lub chce rozpocząć rozmowę. W takim wypadku warto też zlecić agencji obsługę waszego komunikatora i zarządzania bazą danych klientów, tworzonych automatycznie przez Messengera. Drugi sposób to wyszkolenie personelu w tworzeniu i osadzaniu chatbotów na firmowym Messengerze. Ta metoda wymaga więcej wysiłku i trwa dłużej, ale bardziej się opłaca. Już wkrótce bowiem umiejętność obsługi programów komunikowania się z klientami w zautomatyzowanej formule będzie tak samo istotna i niezbędna, jak dzisiaj umiejętność obsługi Worda i Excela. I wreszcie trzeci sposób to wynajęcie agencji marketingowej, która stworzy i zainstaluje chatbota oraz wyszkoli pracownika do obsługi programu. Jeśli chcecie poznać więcej przykładów praktycznego wykorzystania chatbota, piszcie do przeglądarki poniższy link. W przypadku Worda czy Excela znajomość podstawowych funkcji wystarczy do napisania dokumentu czy arkusza. Umieszczenie w Messengerze kilku zdawkowych pytań w karcie rozpoczynającej komunikację z użytkownikiem, klientem oraz udzielenie mu odpowiedzi po kilku godzinach jest zdecydowanie niewystarczające. Jest znacząco poniżej potencjału Messengera w zakresie budowania relacji z klientem. Relacja ta przekłada się na większą sprzedaż, większą lojalność klienta oraz możliwość lepszego poznania i zaspokojenia jego potrzeb. Mam nadzieję, że te kilkanaście uwag dotyczących wykorzystania Messengera na firmowym fanpage'u przyda się Państwu do poprawienia komunikacji z klientem. Wszak klient jest źródłem naszego sukcesu. Dobre relacje z nim stanowią podstawę zyskownego przedsiębiorstwa. Dziękuję za uwagę.